Na festiwalu w Wenecji zobaczyłem film Madres Paralelas, trudna nazwa, najnowszy film Pedro Almodovara. I jako że cały czas tutaj jestem, to prosto z Wenecji o tym właśnie filmie. Opowieść będzie krótka, bo by dłużej mówić o filmie, trzeba by spoilerować, a tego nie chcę. Dwie kobiety, obie w nieplanowanej ciąży, spotykają się na porodówce, tego samego dnia rodzą swoje córki i od tego momentu zaczyna się w ich życiu dziać. I tutaj ten wątek zakończę. Drugi wątek, nazwijmy go historyczny, dotyczy dbałości o pamięć o własnych przodkach. Być może dla niektórych z Was brzmi to ciężkawo, ale spokojnie, to nie jest ciężki film. Jest soczysty, kolorowy, emocjonalny, zaskakujący i fascynujące jest to, ile kobiet po obejrzeniu tego filmu zada sobie pytanie, czy postąpiłabym tak samo jak Penelope Cruz? Warto zobaczyć.